No, i taki widok to ja rozumiem.
Można powiedzieć, że tutaj panują idealne warunki, żeby stworzyć obserwatorium.
O czym ty znowu opowiadasz, co?
Obserwatorium technologiczne. Monitoruje i pozwala prognozować rozwój.
No ale czego? Mojego przedsiębiorstwa?
Tak. A wyobraź sobie sieć takich obserwatoriów. To by było dopiero coś. Komunikują się ze sobą i tworzą bazy danych dotyczące kierunków i trendów rozwoju technologii. Podnoszą konkurencyjność całego regionu.
Aha.
I po prostu sieć się wzmacnia.
Wiesz więcej, możesz więcej. Regionalna Strategia Innowacji www.ris.slaskie.pl.